Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo króciutkim filmikiem, w którym chciałam Wam zaprezentować kartkę wykonaną na ślub. Jest to kartka, która powstała na zamówienie. Ja tą karteczkę wykonywałam też stosunkowo szybko, ponieważ zamówienie dostałam w poniedziałek i w poniedziałek wieczorem wykonałam tą kartkę, ponieważ kartka musi zostać dostarczona w środę, gdyż ślub odbywa się w piątek. Jeżeli chodzi o samą tą kartkę, to została wykonana w odcieniach zieleni i złota. Kolekcja, którą wykorzystałam, to przepiękna kolekcja, w tej kolekcji jestem zakochana. To są Złote Sny od Paper Heaven. Jest cudowna ta kolekcja, bardzo, bardzo mi się podoba. I właśnie czekałam na, na możliwość wykorzystania tych papierów, ponieważ jakiś czas temu zakupiłam sobie i mały bloczek, i kilka większych arkuszy i doczekałam się, pojawia się okazja na zrobienie właśnie takiej kartki. Wykorzystałam właśnie tutaj tą, tą kolekcję. Kartka jest w pudełku, jak widzicie, w pudełeczku z okienkiem. Samo pudełeczko przyozdobione jest stosunkowo skromnie. Mamy tutaj różyczki w odcieniach jasnej zieleni, tak żeby pasowało to do kolorystyki samej kartki, użytych papierów. I mamy taką etykietkę, taki blankiecik wycięty wykrojnikami. Mamy pod spodem wykrój z wykrojnika taki większy z papieru z kolekcji i na to przyklejony mniejszy wykrój z imionami młodych oraz datą, datą ślubu. Sama karteczka prezentuje się w następujący sposób. Już Wam pokażę. Tutaj jest taka specjalna wstążeczka właśnie, żeby sobie podważyć tą kartkę, żeby tutaj jakoś nie grzebać, żeby tam nie, no żeby ta karteczka się nie poniszczyła przy wyjmowaniu. Pudełeczko w środku, pudełeczko w środku ozdobiłam fragmentem arkusza właśnie z kolekcji, ponieważ stwierdziłam, że będzie się to naprawdę fajnie prezentowało. Zresztą ta kolekcja jest tak piękna, <laughs> że po prostu chciałam jej użyć tutaj jak najwięcej, żeby było jak najwięcej właśnie tych pięknych, pięknych grafik z tej kolekcji. Tutaj mamy kółeczko, które przytrzymuje nam wstążeczkę. Karteczka wygląda tak. Wydaje mi się, że nie jest zbytnio przesadzona, ale też nie jest jakoś przesadnie skromna. Chciałam tutaj to wszystko w jakiś sposób taki wypośrodkować. Nie chciałam właśnie, żeby była taka bardzo, bardzo skromna, ale też nie chciałam, żeby te wszystkie tutaj kompozycje były nadmiernie rozbudowane i żeby ta kartka była jakoś bardzo bogata, ponieważ Chciałam, żeby też pasowała do odbiorcy, do osoby, do której powędruje ta karteczka i w ten sposób starałam się ją budować. Wykorzystałam tutaj też, jak widzicie, złoty papier. Mamy na, użyty ten złoty papier jako arkusz bazowy, na który naklejone następnie są arkusze z kolekcji. Na samym środeczku, na serwetce, to jest taka serwetka wycięta też z jasno-zielonego papieru z kolekcji. Na tej serweteczce mamy przyklejoną tekturkę właśnie z młodą parą. Ja tej tekturki już niczym nie barwiłam, ponieważ bardzo podoba mi się efekt takiej właśnie surowej tej, tej tekturki. Gdzieś tutaj jeszcze na brzegach widać takie cienie po, wycin- po wycinaniu tej tekturki. Bardzo mi się ten efekt podoba. Dlatego nie chciałam też tutaj barwić ani embosować w żaden sposób tej tekturki. Pasowało mi właśnie do tej, do tej kolekcji pozostawienie jej w takim surowym stanie. Pod serweteczką jest odrobina sizalu. Tutaj mamy też przeciągniętą przez ten arkusz górny piękną białą koronkę. Jest to koronka, którą zakupiłam w Zielonych Kotach. I tutaj w rogu z boku mamy taką zbudowaną kompozycję z różyczek, wycięte listeczki. Mamy właśnie też tą wstążeczkę, tutaj jest zawiązana kokardka. Mamy kilka takich drewnianych, tekturowych, nie wiem jak to nazwać, jagódek, nie jagódek, takich właśnie kuleczek. Są wykroje z papiera, z papieru z kolekcji, są wykroje z, ze złotego papieru. Tutaj też możecie je zobaczyć. I napis dwa serca i jedno życie. Jest to napis z napisów takich, z arkuszy z napisami z Craft O'Clock. Jest też podbity właśnie na, na tym złotym papierze. Jest też delikatnie to wszystko podniesione. Dodatkowo, żeby tak też nadać błysku tej całej karteczce takiego dodatkowego, takie te półperełki z takim brokatowym efektem, też złota. Tył kartki oklejony, mój podpis, w środku kartka też jest oklejona papierem z kolekcji, wypełniona już życzeniami. I tak prezentuje się w całości ta karteczka w pięknych kolorach zieleni, właśnie połączona ze złotem. Kartka wędruje do pudełka. Tak jak Wam powiedziałam, filmik bardzo króciutki z prezentacją karteczki. Czekam na Wasze komentarze, jestem bardzo ciekawa Waszych opinii, jak Wam się podoba wykonana przeze mnie kartka na, na ślub. Ja ze swojej strony serdecznie Was pozdrawiam i do następnego filmiku. Jeżeli chcecie być na bieżąco, to oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Pa, pa!